Jest to, można powiedzieć, jeden z takiego cyklu pikników. Organizujemy je w tych dzielnicach, w których zakończyliśmy w danej dzielnicy właśnie inwestycje w ramach poprawy gospodarki wodno-ściekowej. Tutaj na Zaborzu również jesteśmy już po. W sumie jest to już przedostatni taki, taki piknik. Jeszcze w jednej dzielnicy musimy dokończyć pracę, właściwie już jest na fazie usterkowej. Natomiast tutaj w Zaborzu te prace już są za nami i choć napotkały podczas realizacji na dużo różnych niespodzianek, tak powiem w cudzysłowie, to jednak zostały terminowo zakończone i zbliżamy się do rozliczenia całego drugiego etapu poprawy gospodarki wodno-ściekowej.
Za nami realizacja największego projektu na skalę miasta. W pierwszym i w drugim etapie pod ziemią powstała infrastruktura warta miliard złotych. Proszę pamiętać o tym, że to nie tylko infrastruktura podziemna, bardzo ważna, bo kanalizacja deszczowa, kanalizacja sanitarna, wodociągi, ale to również nowe nawierzchnie ulic, to nowe chodniki. Jak patrzymy na całość tego projektu, to jest naprawdę, jest się czym chwalić na skalę ogólnopolską. Był to projekt bardzo długo wyczekiwany przez mieszkańców. Niektóre dzielnice czekały na ten projekt ponad trzydzieści lat, ale udało się. Oczywiście wiemy, że projekt był bardzo skomplikowany. Tutaj na Zaborzu Północnym wykonawca napotkał na zalegającą pod ziemią skałę, którą musiał mozolnie rozbijać. Wiemy, że mieszkańcy byli zniecierpliwieni, wiemy, że było błoto, był kurz, było nieprzyjemnie, ale w tej chwili jak popatrzymy na te dzielnice, to jest zupełnie nowy obraz. Zostało to zrobione dla mieszkańców w pierwszej kolejności, ale również dla inwestorów, którzy dzięki temu znajdują w naszym mieście lepsze warunki do inwestowania. Oczywiście zostało to również zrobione dla natury, dla przyrody. Dzięki temu projektowi nasze środowisko naturalne będzie dużo zdrowsze.
Jest widoczny postęp, że tak powiem, i w kanalizacji, i w gospodarce wodnej. Jestem z wnuczkami akurat, no podoba im się strasznie. Mi też ogólnie. Impreza bardzo ładna.
Dmuchane zamki jak zjeżdżamy, e, rob- e, z gliny jak robiliśmy, e, różne kształty, muchy i no, no i to by było wszystko, to mi się podoba.
Czyli z koleżankami fajna zabawa.
Tak.